Hej, witajcie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Jakbym był dzisiaj taki troszkę mniej tomny i mniej gadatliwy niż zwykle, to dlatego, że dopiero wstałem, miałem wczoraj ciężki dzień, siedziałem jeszcze przy tej Satsumie pieprzonej i ogólnie <laughs> tylko wróciłem do tej gry i od razu auto mi padło. Dzisiaj spróbujemy się tym autem zająć. Ja się cofnąłem, że tak powiem, do momentu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. I ogólnie tak, pisaliście mi, że najprawdopodobniej to jest alternator. Tak, najwięcej komentarzy było na to, że alternator jest zepsuty. Ja tam wam wierzę. Wierzę też w to, bo ktoś z was, już naprawdę nie pamiętam, przepraszam, pisał, że po pijaka można pojechać vanem. Więc weźmiemy sobie vana, Boże, jak tu jest ciemno. Weźmiemy sobie vana i rzeczywiście pojedziemy po tego pijaka, zobaczymy. Możliwe, że tym vanem można po niego pojechać. Tylko tak, może najpierw sobie go odpalimy. On niestety ma stacyjkę po tej stronie, bo ma oczywiście biegi z drugiej strony. No to odpalamy maszynę. Pojedziemy. A jeszcze ręczny, Boże. Światła, dobra, ale ręczny bym chciał. Gdzie on jest, gdzie on jest? Gdzieś tu mi mignął. Uwielbiam w tej grze po prostu po nocy jeździć. Tu niestety nie ma żadnego podświetlenia w kabinie, ale chyba gdzieś tu, dobra, nie ma. No, trzeba na czuja tego szukać. Dobra, znalazłem to w końcu. No i zobaczymy, jeżeli faktycznie vanem można jakby odebrać tego pijaka, to spoko, nie? To sobie pojedziemy vanem. Skoro Satsuma odmawia posłuszeństwa, chciałbym jechać Satsumą, ale sami widzicie, jak to jest z tą Satsumą. Więc tak, no pojedziemy po tego pijaka. Ja sobie za chwilę sprawdzę, bo dalej tego nie wiem, gdzie go w końcu trzeba zawieźć. Ile to jest paliwa? To jest jeszcze ile? No, z 3/4, więc damy radę na spokojnie. No i cóż, zajmiemy się dzisiaj tym pijakiem. Później pojedziemy jeszcze traktorem do miasta. Ja na wszelki wypadek kupię sobie pasek do właśnie alternatora. Bo możliwe, że to, ale nic kompletnie mi nie pisaliście o pasku, tylko właśnie, że tam był chyba jeden komentarz, że to jest pompa wody albo alternator i było mnóstwo komentarzy, że alternator jest zepsuty. Cieszy mnie to niezmiernie, ale no cóż, jak trzeba, to trzeba i trudno. O Boże, przyznam wam szczerze, że już zapomniałem, jak długo trzeba jechać do tego miasta. To mnie nie cieszy jakoś bardzo, patrząc na to, że dzisiaj to jeszcze troszkę do tego miasta będę musiał pojeździć. <laughs> Ale jakoś damy radę. Stój, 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 wjeżdżaj tutaj, grzecznie.
Dobra, staniemy sobie po tego gościa. On tam, wydaje mi się, że to właśnie on stoi przy tym przystanku, tak mi się wydaje. Dobra, tu sebiksy są. No jak są tu sebiksy, to już mogliby go kurde zabrać ze sobą. O nie, stoją tylko hałasują. Dobra, to podjedziemy tak o. O, siada rzeczywiście. Dobrze, ja zrobię cięcie i sprawdzę, gdzie go trzeba zawieźć. Dobra, znalazłem jakąś mapę. Tylko teraz jak tam by było najlepiej dojechać? Chyba tędy jakbyśmy pojechali. No to jest tak... <clears throat> Czekajcie, ja się muszę tu zorientować najpierw. Sam nie wiem. No tak, dobrze jadę, dobrze. Musimy jechać tak, jakbyśmy jechali po prostu do warsztatu. Ja wam całą tą drogę pokażę po prostu. Jeszcze przy okazji powiem, bo coś tam mówiłem, nie? Że pojedziemy do miasta później, ale nie skończyłem chyba. Pojedziemy, żeby zrobić to zadanie z tą farmą całą. Ja tego nie lubię. No ale na potrzeby odcinka to zrobimy, tak żeby nie było. To raz to możemy zrobić, ale nie więcej. To na pewno nie jest metoda zarabiania, z której ja będę wielokrotnie korzystał. Bo no chyba, że coś zmienili, no mówię. Ja pamiętam, że to było strasznie, strasznie upierdliwe po prostu i ciężko było to zrobić. Ale pokażę wam na odcinku. I myślę, że to dzisiaj zrobimy. Pojedziemy sobie, ja później pojadę, nie nawet czy będę to pokazywał, pojadę, zawiozę ten alternator do zrobienia, do regeneracji. Dobra, to w sumie musimy jechać aż do torów. A to nie jest... A to jest chyba w ogóle ten sam dom, co bimber tam wozimy. Aha, to by miało nawet trochę sensu. <laughs> Przyznam szczerze, że to miałoby nawet trochę sensu. To w sumie, jak mamy się jeszcze tą farmą dzisiaj zająć, no to ja wam nie będę tego pokazywał. Jakbyście mieli problem właśnie, gdzie zawieźć tego kijaka, bo ja mi chwilę szczerze mówiąc zajęło, zanim to znalazłem. No to słuchajcie, jedziecie właśnie w stronę warsztatu, jedziecie aż przekroczycie tory. Więc kawałek jest znowu do przejechania. Więc ja zrobię cięcie, usłyszymy się jak będę już właśnie przy tych torach. Okej, dojeżdżam już do torów i od tego miejsca do tego domu to już jest dosłownie kawałeczek i to jest tutaj. Więc to jest chyba właśnie tak, to jest na stówę ten dom. W którym po prostu sprzedajemy bimber, o właśnie. To co, ty już tutaj wysiadasz, czy mam cię tam zawieźć bliżej?
Kiitoksia vaan. Tuossa sulle vähän Miehen palkkaa.
50 marek tylko dostałem.
Tää näkee.
No i osiągnięcie przy okazji. Dobra, mam nadzieję, że go tam nie potrąciłem przy okazji. Jak odjeżdżałem, dobra, piwko, o kurde, to piwko to tak daleko. To piwko. No dobra, wracam do domu. Oczywiście 50 marek to nie jest zbyt wiele, ale chyba każdy już po prostu wie, że to nie o to chodzi z tym pijakiem. To jak go trzeba po prostu kilka razy odwieźć i później dzieją się rzeczy przyjemne. No dobra, ja wracam do domu. Nie no, spać chyba nie będę musiał, to albo się chwilę przekimam. Wykręcę ten alternator, zawiozę go do mechanika, a później zobaczymy. Kolejny telefon dzwoni. Jestem ciekaw, co to.
Se on Peeteri täällä moro. Kato hei, mulla tuli sellainen hämäys teidän selän.
Dobra, nieważne. To znaczy, nie interesuje. W sumie można byłoby to zrobić, ale zapłaciłbym spory mandat. Dostałbym 10 butelek wódki. Chyba żeby mnie oszukali, nie wiem, jak to działa. Ale pewnie można to zrobić w innym terminie. Więc zrobimy sobie to kiedyś może, bo nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego. <laughs> Więc może sobie kiedyś zrobimy, dobra. Która jest w ogóle godzina? Dobra, ja idę do auta się zabrać za to. Odkręcimy sobie alternator. Alternator zabierzemy do mechanika, bo nie wiem, chyba się do regeneracji po prostu oddaje. No i jeszcze przy okazji na tą farmę całą pojedziemy. Tak mi się wydaje, że tak zrobimy. No dobra, teraz największa misja tak naprawdę, czyli pojechać do miasta traktorem. <laughs> Będzie ciekawie. Oj, będzie ciekawie, dobra. Bierzemy traktorę. Gdzie ten... Dobra, on tu jest, nie? Tu rzuciłem, dobra, jest. Siedzi grzecznie, czeka. Odpalaj tę maszynę. Najpierw to, już zapominam. No dobra, lecimy. Najpierw po przyczepę, bo z tego co wiem, to będzie mi potrzebna do tego zadania całego. No zobaczymy. Może uda nam się to zrobić. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra. W takim razie ja teraz się kieruję do mechanika. Jak będę u mechanika, to się usłyszymy. Pójdziemy zanieść ten alternator. A później jedziemy do miasta. Tam koło miasta jest ta farma cała, gdzie jest to zadanie. No przy okazji, jak będę w mieście, to sobie zatankuję ten traktor, bo on już na rezerwie troszkę jedzie. Może jeszcze nie, ale już mało tego jest. I kupię jeszcze pasek na wszelki wypadek. Może ten pasek też jest zepsuty, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Pozwólcie, że przyciszę tę muzykę. Staniemy sobie jakoś tak, chociaż to przejdzie, przejdzie, dobra. Już na luz. Tak, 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 wysiadamy. No i cóż. Nieważne. <laughs> Nic się nie stało. Nic się kompletnie nie stało. Dobra, dawaj mnie to. Idziemy do tego zioma.
Terve, terve. Mikä oli pojalla mielessä?
Okej. I... Okej. Jest jakby nowy alternator. I co, jakby ten już jest naprawiony? Tak by to wyglądało, nie? No to wcześniej były części. Tu już ich nie ma. Nie wiem, czy ten alternator już jest naprawiony, czy jak to działa, nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Naprawdę. Ale dobra, no zapłaciliśmy tam w sumie nie jakoś dużo. Weź trochę cofnij, może jeszcze zrobimy sobie tak. No i dobrze, teraz tak, jak to wygląda z tą pracą na farmie? Dobrze by było, jakbyście dojechali do mechanika. Teraz uderzacie sobie w tę stronę i jakby właśnie jak jedziecie od strony domu, przekraczacie mechanika i od tego momentu musicie się zacząć patrzeć na... Już trójkę może najpierw. W sumie głównie na prawą stronę, ale na lewą chyba też, ponieważ po drodze będą po prostu porozrzucane takie bele siana czy tam słomy. Boże. Jak, jakoś podjedziemy, jakoś podjedziemy. To nie jest tylko w jednym miejscu, to jest troszkę jak, nie wiem, jak z szambami powiedzmy, że no po prostu jest kilka miejsc na mapie. Tutaj co jest? Ten wjazd do tej opuszczonej posiadłości, no to tam w sumie beli raczej nie będzie. Ale już tam może by coś było, chociaż nie wiem. Mogłem się już wcześniej rozglądać za tym, gdzie to jest, ale jakoś nie spodziewałem się, że będzie mi to tak potrzebne. A jednak jest mi potrzebne. No, dobra, jak jakieś zobaczę, o, nawet tutaj już coś jest. I chyba to już trzeba zabrać ze sobą jakby. Zaraz zobaczymy. Dobra. Ile ich tu jest? Jedna tylko. Stańmy sobie, tak.
Odejdźmy, odczepmy tą przyczepę. Mogę trochę inaczej stanąć, bo może być problem, ale jakoś damy radę. I chyba, nie wiem, no wydaje mi się, że tą też trzeba tutaj dać. Nie wiem. Może ona tylko dla nie dwójkę, tylko ręczny muszę spuścić, okej. Jak to działa? Jak ją tutaj nadziać, żeby ją móc załadować? Tak przyzwyczajenia chce mi się myszkę klikać i ruszać nią. <laughs> Za dużo farminga grałem w życiu. Tak. Obróćmy ją w ten sposób. To jest... Nie stawaj, nie stawaj. Jak to się podnosi? Nie, to jest to nie o to chodzi. Podnieś to. Nie, to tym się opuszcza. Boże, się trzeba nauczyć tego. Okej. Powiedzmy, że podjadę z tej strony. Ciach. Teraz tak, to trzeba... Okej. Już będzie chyba dobrze. Teraz to opuścić. Wydaje, że jeszcze troszkę tak. Troszkę to do góry dam, żeby to lepiej widzieć. Chyba nie tym. Kuźwa, mi się to cały czas myli. Okej, niech będzie tak. Co to jakoś się tam nabiło, czy tak nie za bardzo? Nie ten guzik, jakby w tą stronę. Chyba że to trzeba tak od spodu złapać. To oczywiście nie są te widły do właśnie łapania beli, tylko żeby było ciekawiej, to są takie do palet, więc nie wiem, czy to da się rzeczywiście nabić. Nie pamiętam. Dobra, opuść to. Oj, może nie aż tak. Nie uciekaj. Wracaj tu. Nie bądź taka. No i dlatego tego nie lubię, nie? <laughs> To jest zrąbane po całości. W sensie, autor, to jak co, autor tej gry po prostu uwielbia, jak gracze się wkurwiają. <laughs> Dlatego właśnie daję takie zadania. Żeby było ogólnie ciekawiej, to sobie sprawdziłem, jak najlepiej... Wydupcaj z tym piwem. Jak najlepiej jest to robić, nie? Co tam internety mówią. Ogólnie najlepszy sposób jest wzięcie czegoś i zrobienie czegoś takiego. Już nie wiem, czy to... O kuźwa, z alternatorem to nie działa. O Boże, tam chłop akumulatora używa na kablu. <laughs> Próbuję wytłumaczyć tej beli, że jak będzie dalej stawiała opór, to wjadę z nią z akumulatorem na kablu. To nie działa. O Boże, ale ze skrzynką piwa nie można tego gówna ruszyć.
No to już jest dramat. Dobra, to jeszcze inaczej to będzie trzeba wykminić, tak. Do tego się chyba nie da nabić, tak mi się wydaje. Nie wiem, próbowałem, ale się nie da. Nie mogę. Dobra, a jeszcze ten ręczny nieszczęsny. Ten alternator, to ja sobie dam... Ty, nie, no jeszcze, serio. Ze wszystkich najgorszych rzeczy w tej grze, to naprawdę brakowało mi tutaj tylko ciebie. Wypierdalaj do rowu. Nie mnie nie wkurwiaj. W ciebie wjadę akumulatorem na kablu. No wypierdalaj, nie. I trąbi psychopatka. Nie mogę. Ta gra mnie już tak irytuje, gram w nią drugi dzień. O. Ej, no nie tak, to nie tak. Nie, no czekajcie, nie pamiętam dalej, w którą się opuszcza, w którym się podnosi. Ej, nie. Pnąłem. Dobra. Jeszcze pojechał. No i dalej trąbi, chuj wie na co. Dobra, nie wiem. Ja mam dosyć tego. Dobra, robimy coś takiego. Ej, bo w naczepę. O, że tu będzie kręcenie. Paliwa nie starczy na to. A ten co się tam zatrzymał? Maluch ma za mało mocy, żeby podjechać. <laughs> O. Nie tak, kuźwa, już mi się wszystko pierdzieli, myli. Oj, to będzie ciekawy odcinek. Ja chyba znowu 2 tygodnie przerwy po tym. O Boże. Nie wiem, czy alternator jeszcze dzisiaj będziemy robili. W sensie, czy będziemy do auta wkładali? Chyba nie. Pobawię się chwilę tymi belami i coś tak czuję, że moja psychika na więcej mi nie pozwoli. Tylko się nie staczaj, tak jak ja w tym życiu. O kuźwa. Pardon. Excuse me. Robimy coś takiego. Nie wiem, no możliwe, że akumulatorem można to przesuwać, bo widziałem na filmiku, że chłop właśnie tak się zastanawiałem, po co mu ten akumulator na kablu. A to się okazuje, że to jest najlepszy sposób na ładowanie snopków. Nie, za mocno podjechałem, cofnij. Dobra, jest chyba dobrze, jest chyba dobrze. Houston, jest już dobrze.
Okej. Dobra. To jest tak. Stanę sobie tak. Okej. Ręczny zaciągnę. Chodź tu. Kolego. Jak to zrobić mądrze? Musiałbym je tak wygiąć. Tak. Nie pamiętam, w którą to się wyginało. Chyba tak. Jeszcze bardziej. Myślę. Myślę. Okej. Teraz co? Na hama podjechać i do góry. I nie, dajemy, dobra. Puść ręczny. Podjechać kawałek. Dobra, jest na maksa. No i co, teraz do góry, nie? Kuźwa, nie, to nie w tą stronę. Dawaj, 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 dawaj. No czemu to spadło? Co za gówno. <laughs> Ja pierdzielę, to jednak dobrze pamiętałem, że te snopki to jest jakaś totalna porażka. Ej, to wstecz to mam wrzucony. No czemu to spada? Hej no. Co za gówno. Nie, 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 zostań tam, zostań. Nie, nie jesteś... Ej, nie, nie w tę stronę. A? Dobra, robimy coś takiego, może teraz siądzie. To ja wtedy słabo tam podjeżdżałem jakoś. Nie, no to się stacza, kuźwa. Co za gówno. <laughs> Dobra, tak blisko to ja jeszcze nigdy nie byłem. Róbmy tak. Jeszcze kawałek. Teraz do góry. Nie, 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 dawaj, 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 dawaj. Jest! Szmata jedna. <laughs> Z wielu. <laughs> Ja pierdolę, ja mam dosyć. Nie pytajcie, ile ja tu siedziałem, żeby to załadować. Ale już wykminiłem. Jak co i jak. Ej, nie w tę stronę, w tę stronę, Boże, pomyliło mi się znowu. Nigdy się nie nauczę. Dobra, niech siedzi tak. Wiele ich nie będzie, więc miejsca dużo nie potrzebuję. O Boże. No, czekaj, czekaj, czekaj. Stój, żeż kuźwa, kupo gówna. Stój. Trzeba zamknąć przyczepę. Mam dosyć, naprawdę, to zniszczyło mnie psychicznie. Ładowanie beli jakby... Nie wiem, nie chce mi się teraz sprawdzać, ile mam godzin różnego rodzaju symulatora farmy, znaczy w sumie to tylko w farmingu, jednym, drugim, trzecim, w sumie w każdym. <laughs> Ja nie mogę sobie poradzić z ładowaniem beli w prawdziwej grze symulacyjnej, jaką jest My Summer Car.
O, mam dosyć po prostu tego. <laughs> Już mi wystarczy tej gry na kolejne 2 tygodnie. Dobra, jedziemy dalej. No to tutaj już nie ma ich więcej. No ale kawałek dalej jak się pojedzie, to znowu powinno być. Tego co się tam orientuje. O Boże, czy to musi być tak górzyście? To są jakieś Alpy? Nie mam pojęcia, tylko nie spadnę, nie spróbuj mi spaść stamtąd, to cię kuźwa zabije. Belo, siana, słomy, czymkolwiek jesteś. Czy w sumie jest owinięte? To raczej nie jest słoma, znaczy może jest. Ale to bardziej tak siano, nie? Na kiszonkę jakąś, nie wiem, nie znam się. <laughs> Tylko udaję, że się znam. Dobra, mijamy pawilon taneczny. Cygaretę w ręku, bo mojej postaci już się palić chciało od tych beli. W sumie nie tylko jej się chce palić po tych belach. Chyba tu są kolejne, nie? Tak, wydawało mi się. Dobra, to jedziemy dalej. Tylko dlaczego tu co chwilę jest pod górkę? Ten traktor nie daje sobie rady. Znaczy daje. Na najniższym biegu. Ale to jest gówno, nie jazda. O Boże. <laughs> Wykończyło mnie to ładowanie jednego snopka. Masakra. Gdzie są te kolejne? To chyba jakoś tak dalej. Bliżej tego miasta będą kolejne. No nie wiem. Jak jakiegoś zobaczę, to się do was odezwę. Aha, ja się tu produkuję, mam pauzowane nagrywanie, no zarąbiście. Trochę ciulowo wjechałem, nie pamiętam, na którym momencie skończyłem. Czy je lepiej tak o, jak one stoją, czy jak leżą jest lepiej ładować? Nie mam zielonego pojęcia. O, co tu się nagle stało? Jakąś turbo speeda dostałem. <laughs> Turbo speedy. Jak ja to zrobiłem? Ja chcę znowu. Muszę to gówno przepchać. A to widzę, że jak tak leży, to w ogóle się tego przepychać nie da. Co trochę komplikuje sprawę. A tutaj coś jest? Nie wiem, czy sprawdzałem. O, serio tak można te drzwi wyłamać? Myślałem zawsze, że młotek trzeba. Nic tu nie ma, chyba że na no ten. Z boku coś może jest. Ale nie widzę. Nie widzę, nie słyszę, dobra. Zajmijmy się tym, po co tu przyjechaliśmy. Czyli pieprzone snopki. Pieprzone snopki. Co? Może ja zrobię coś takiego. Tak, tak, tak. O, ale nie, stój. Zadziałała mniej więcej tak, jak chciałem, dobra. Nie świruj pawiana.
Co za kurwa zjebana gra. Ja mam dosyć tego po prostu, jak ona się tak mogła wyjebać. Jak? Dlaczego mi to robisz? Gra komputerowa. Ona się w ogóle otworzyła. What the fuck? <laughs> Jak ja mam ją powrócić tak? Mam pomysł. Ja nie wiem, co się wydarzy, ale ja mam pomysł. Nieważne, co się wydarzy. Powiem wam szczerze, ja już mam to wszystko w dupie. <laughs> Ja już mam to wszystko w dupie. <laughs> Co się wydarzy? Obstawiajcie. Uj, nic się nie wydarzyło. Okej. No to ja sobie jeszcze wyjdę, strzelę sobie miniaturkę. No czemu by nie? Tak, żeby było widać co i jak. Idealnie. Ej, co tym akcentem można byłoby zakończyć? No, byłoby dobrze. Ale trzeba ją jakoś na... Co się tu odpierdala, to ja nie wiem co. No, nie wiem. Ja już nie wiem. Chyba będzie trzeba save'a wczytać, bo no jednak przyczepa się przydaje, a w obecnej formie na niewiele jest zdatna. <laughs> Czemu w tych odcinkach... Czy ja nagrałem ostatnio jakikolwiek odcinek, w którym wszystko mi wyszło? Chyba nigdy nie było takiego odcinka z My Summer Car. No dobra, to nie ma sensu. Tym akcentem możemy tak naprawdę zakończyć. Chowaj te łapy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie.
Mene säkin kotiin.
<laughs> Mam nadzieję, że się wam podobało.
Painu vittu.
Ja mam dosyć po prostu tej gry już. <laughs> Nie daję rady psychicznie. Ale mam nadzieję, że wam się chociaż podoba i że się dobrze bawicie. Tym, że ja się wkurwiam. Non stop. <laughs> Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć! Alt F4.